Otwórzcie ze mną mojego Canona. Czaiłam się na niego jakieś trzy lata. On był wszędzie wyprzedany. Jak pojawił się raz na Canonie i zamówiłam go o piątej rano, anulowali mi zamówienie.
Byłem na granicy fizycznej wytrzymałości. Więcej by się nie dało zrobić.
Powiem, ile za niego zapłaciłam?
Ile?
On jest teraz bardzo mocno overpriced. Jeżeli komuś się nie spieszy, nie kupujcie. Powiem moją opinię.
No, moim zdaniem, według mnie, kilka niedociągnięć jest.
Są tańsze modele. Tak. Są tańsze inne marki. Tak.
Czy warto? Tak. Czy warto wydać na to ogromne pieniądze? Tak.
Jeżeli zależy Wam tylko na zdjęciach, kupcie sobie Canona Mark dwa, kupcie sobie S H coś tam. Czego ja wydałam tyle pieniędzy na niego?
Dlaczego?
Pod kątem nagrywania. On ma wejście do mikrofonu, różne funkcje, których nie mają te poprzednie modele albo te porównywalne nawet modele. Więc jak ktoś chce tylko do zdjęć na wakacje, śmiało da się znaleźć tańsze. Chciałam też zamówić tego Mark trzy na O L X-ie, bo wychodziły za trzy i pół koła. Nadal nie jest warte. I jednak odpuściłam kupowanie przez O L X-a. Sobie ekran wziąć tak do góry. Zrobiąc selfie będziecie się widzieć.
Naprawdę?
Jeżeli ktoś myśli o jakimś dalszym vlogowaniu, nie robieniu tylko zdjęć, to wydaje mi się, że warto wydać tą większą kwotę na Mark trzy, ale jeżeli ktoś chce tylko do fotek, śmiało znajdzie się na rynku tańsze.
Proszę pana, po ile to kiwi?
Ale ja się tak jaram, że w końcu mam swój aparat.